Niedziela 25 kwietnia 2021 roku. Dzień dobry, Piotr Merchelski, Polsat Sport. Zapraszam do Puław w przedostatnim meczu 21. serii PGNiG Superligi. Azoty Puławy podejmą Torus Wybrzeże Gdańsk. To mecz trzeciej z 11 drużyną w tabeli. Mateusz Jachlewski, 144 podania, po których padały bramki. Także jeden z najlepiej rzucających w drużynie Torus Wybrzeża. To właśnie pokazał przed momentem Mateusz Jachlewski. Nie ma przecież Mosquery, nie ma Comerlato, czyli zawodników, którzy na rozegraniach odgrywali bardzo ważną rolę, grali dużo. Pechowo teraz mówiłem, że to piąty mecz Roberta Lisa na ławce Azotów Puławy, szósty Mariusza Jurkiewicza. Rogulski do Bartosza Kowalczyka. Kowalczyk, Jurecki, Przybylski, złe podanie. Zupełnie w inną stronę poszedł Rogulski. Krzysztof Gądek, 6-4. Jacek Sulej, Sulej do Janikowskiego, ładnie z kozła Kelian Janikowski. Skrzyżował teraz, zamienił się pozycjami Sulej z Krzysztofem Gądkiem. Kelian Janikowski fantastycznie ustawił się na Michale Szybie. Pilnują tego dobrego wyniku w pierwszej połowie goście z Gdańska. Odpowiada w swoim stylu Michał Jurecki. Kelian Janikowski jeszcze raz do Mateusza Wróbla. Wróbel do Wróbla. Kelian Janikowski zbiera piłkę, trafia. 16-14. Zobaczymy, jak odpowie Gdańsk. Wróbel do Janikowskiego. Lubią to grać, potrafią, to wychodzi. Do Przybylskiego jeszcze raz Jurecki. No nic nie robi sobie z defensywy Michał Jurecki. Michał Jurecki, Rogulski. Piłka ładnie do skrzydła, tam jest Akimienko. Kowalczyk, Kowalczyk do Rogulskiego. Ładnie to zrobił Łukasz Rogulski. Mateusz Zembrzycki zastąpił Bogdanowa. Również dobrze w bramce Wodziński. Nie tym razem, bez skutecznej obrony rozpoczęła się ostatnia minuta tego spotkania. Azoty Puławy 29, Torus Wybrzeże Gdańsk 25. Podsiadło.
Do Rogulskiego, ładnie to zrobił Łukasz Rogulski. Kończy się to spotkanie wynikiem 30-26 dla gospodarzy. Torus Wybrzeże Gdańsk, no, nie ma się czego wstydzić. Walczyło na tyle, ile mogło. Dziękuję za uwagę. Dobrego dnia. Piotr Merchelski. Do usłyszenia.